Halo, witam Państwa. Dariusz Szpakowski wraz ze mną na komentatorskim stanowisku Jacek Laskowski.
Dzień dobry Państwu! Wspólnie będziemy komentować to spotkanie.
Luis Suarez, napastnik pochodzący z Urugwaju. Czego można się po nim spodziewać?
Jest dobry w dryblingu i ma ten instynkt snajpera, który pozwala mu fantastycznie wykańczać akcje. Suarez ma do tego świetny przegląd pola i bardzo celnie podaje, co nieraz pozwoliło jego kolegom zdobyć bramkę. Lubi też grać długimi górnymi piłkami. Niestety, czasem zdarza mu się grać zbyt agresywnie i sędziowie muszą studzić jego entuzjazm.
Zobaczmy, w jakim ustawieniu zagra dziś FC Barcelona. Trener postawił na 4-3-3 z typowymi skrzydłowymi, co zwiastuje raczej ofensywne nastawienie.
O tak, to taka mała wariacja na temat holenderskiego futbolu totalnego, która po dziś dzień okazuje się skuteczna. Nie każdy może w nią grać, bo wymaga specyficznych warunków, na przykład bardzo dobrych technicznie obrońców.
Spójrzmy na ustawienie gości. Jak widzimy, wyjdą dziś na boisko ustawieni dość tradycyjnie, z czwórką w obronie i pomocy oraz dwójką napastników.
A ten system pozwala na zabezpieczenie tyłów z jednoczesnym zachowaniem możliwości ofensywnych. Ważna jest tu rola bocznych pomocników, którzy rozciągają defensywę rywali, podłączając się do akcji na skrzydle.
Messi, blisko pole karne, może strzelać.
Messi fantastycznie poradził sobie z obrońcą.
Piłka wychodzi poza linię końcową i będziemy mieli rzut rożny dla Barsy. Neymar dośrodkował. Dośrodkowanie zablokowane przez obrońcę.
Sergio Roberto. Lionel Messi! Nie ma gola! Trafiają w poprzeczkę. Piłka wraca na boisko. Będzie szansa na bramkę. Barca rozpocznie grę od wrzutu z autu. Neymar. Sergio Busquets. Czy po tym strzale będą prowadzić? Tak, tak, mamy bramkę! Jest piłka w siatce! Kapitalnie to zrobił! Szalenie trudne do obrony, ale i do wykonania uderzenie po ziemi. Mało winy bramkarza, duże brawa dla strzelca. Piłka w bramce po raz pierwszy w tym spotkaniu już w 13 minucie. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Ładnie prowadzili tę akcję, ale przeciwnicy nie pozwolili jej dokończyć. Interesująco zapowiada się ta akcja. Suarez! Genialny strzał Suareza prosto do bramki.
Bramkarz praktycznie bezradny.
Ależ pięknie, poszli za ciosem. Spójrzmy.
A ekspresowo strzelili te dwa gole.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. No, 2-0. Ofensywna gra popłaca. Tak. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Ach, było blisko, niestety nie wyszło. Jest szansa na groźną akcję. Messi! Świetnie, brawa dla bramkarza. Przyjął i odgrywa z powrotem. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Neymar. Piłkarze Barsy coraz bliżej bramki przeciwnika.
Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Iniesta. Neymar. Sergio Busquets. Świetnie, precyzyjnie, prostopadle. Będzie rzut rożny dla Barcelony. Jak to rozegrają? Nie wszedł w mecz jak należy. Dla mnie to spory zawód. Wygląda w tej chwili najsłabiej na boisku.
Wyświetlana właśnie przez realizatora mapa jego kontaktów z piłką pokazuje wyraźnie, jak kiepsko dzisiaj gra. Od zawodnika ofensywnego tej klasy oczekuje się więcej, przede wszystkim bramek, najchętniej tych dających zwycięstwo. A na tablicy świetlnej wynik mocno niekorzystny. Jak dotąd zawodzi pokładane w nim nadzieje.
Już blisko pola karnego. Doskonale zagrał. Udane wejście na własnej połowie, przejęcie piłki. Neymar! Świetne uderzenie. Gol! Brawo Barcelona! Popatrzmy na tę bramkę. Oddalają się jeszcze bardziej od rywali.
Bezlitośnie wykorzystują dzisiaj każdy ich błąd.
Spójrzmy na to z innego kąta. Odwrócenie losów meczu staje się coraz trudniejsze. Jest 3-0. Ładnie wymieniają podania. Ryzykowna, ale udana interwencja. 3-0. Takim rezultatem kończy się pierwsza połowa tego meczu. Jak twoim zdaniem zagrał w tych pierwszych 45 minutach Luis Suarez?
To był na razie jego bardzo dobry.
I mamy zmianę. Pierwsza połowa meczu była bardzo jednostronnym widowiskiem.
Ale jeszcze nie przesądzajmy o wyniku. Jak wiemy, piękno futbolu polega na tym, że jest nieprzewidywalny.
Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Od rzutu z autu rozpoczną grę. Blisko już do bramki. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. No, nic z tego nie będzie. Drużyna przeciwna odebrała piłkę. Neymar. Uderza! Piękna interwencja. Za chwilę będą mieli okazję do grania z rzutu rożnego. Szansa! Ależ wspaniale! Piłka poza boiskiem i będziemy mieli kolejny rzut rożny. Prostopadłe podanie. O, bardzo dobre dośrodkowanie, ale to obrońca wygrał walkę o piłkę. Świetnie, prostopadle. Piłka nie dociera do adresata. Kiepska centra. Neymar nie znalazł tym podaniem kolegi z drużyny i rywale mają teraz rzut z autu. Mamy aut i rozpocznie Barcelona. Neymar. No, udało się przejąć. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. No, najwyraźniej trener uznał, że pora dać szansę innym. Szykują się zmiany.
Na pewno przyda im się wypoczęty zawodnik.
Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę.
Pak. Jeszcze 20 minut tego meczu przed nami. Już blisko pola karnego. Znakomita sytuacja. Ale mu tam wyłuskał piłkę. Rakitic. Wybiega na pozycję. Suarez uderza. Pewnie zastanawia się, jak mógł spudłować w tej sytuacji. Na boisku pojawi się nowy zawodnik. Do końca jeszcze 15 minut, o ile sędzia nie przedłuży. Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. Dobre to prostopadłe podanie. Ma trochę miejsca na strzał. Jest bramka! Proszę tylko spojrzeć na tę radość kibiców na trybunach. Rewelacyjnie dziś gra. Może zapisać sobie na konto już drugie trafienie.
Po interwencji przy pierwszym strzale piłka wróciła do gry i przy dobitce bramkarz był już bezradny.
Obrona praktycznie nie istnieje. Jest 4-0. Kibice byli pewni zwycięstwa, a ich ulubieńcy dają im satysfakcję.
Tym bardziej, że trafili na słabszego dzisiaj rywala.
I po odbiorze strata piłki. Suarez. Sergio Busquets. Teraz przejęli to podanie i co dalej? No, zastanawia się, czy nie strzelać. Sergio Roberto. Sergio Busquets. Strzela! Dobra interwencja obrony. Koniec meczu. Pewny triumf.